Dzisiejszą niedzielę kończymy już oktawę Wielkanocy, a więc to codzienne przez osiem dni świętowanie jednego wydarzenia zmartwychwstania Chrystusa. Przez cały tydzień w taki świąteczny sposób liturgia prowadziła nas poprzez te najrozmaitsze spotkania, poprzez najrozmaitsze świadectwa, które pokazują nam, w jaki sposób odbywały się te spotkania zmartwychwstałego z Kościołem, zmartwychwstałego z tą wspólnotą, nie tylko apostołów, bo przecież mamy tu też, i to jako pierwsze, kobiety, które poszły do grobu. Wspólnotą, która tutaj rodzi się w swojej wierze zmartwychwstałego i powoli, krok za krokiem krzepnie. I wcale to nie było łatwe. Kiedy patrzymy na te relacje jedna za drugą, tak jak je ewangeliści nam pokazują, to widzimy takie przechodzenie od strachu, wielkiego strachu, ucieczki wręcz przed tym wszystkim, co się działo. Wielki Piątek, schowanie się. Dzisiaj nawet Ewangelia dalej kontynuuje to mówiąc, byli zamknięci z obawy przed Żydami. Dalej ewangeliści mówią, nawet jeśli te kobiety przybiegły do apostołów, oni też z niedowierzaniem, ze strachem, z lękiem. Ewangelista Łukasz, kiedy opowiada o tej wyprawie uczniów do Emaus, kiedy relacjonuje to, co oni mówili wtedy Jezusowi, który się do nich dołączył, wkłada w ich usta słowa: oto kobiety, które przybiegły do nas, przeraziły nas. One nas przeraziły. Ale to jest właśnie takie przejście od tego przerażenia, strachu, obawy w taką pączkującą i kwitnącą radość. Radość z tego, że oto spotykamy tego, który żyje i który chce być dla nas, na nowo wraca do nas. Kiedy dzisiaj świętujemy to święto Miłosierdzia Bożego, to chcemy zobaczyć również to święto Miłosierdzia Bożego właśnie w tym kontekście słowa o zmartwychwstałym, ale także słowa zmartwychwstałego, które on kieruje do całego Kościoła. I kiedy we wstępie do tej Najświętszej Ofiary mówiłem, że oto rozpoczyna się tydzień miłosierdzia, kiedy będziemy chcieli dzielić się dobrami, które posiadamy, tymi dobrami zarówno materialnymi, jak i duchowymi, to może na pierwszym miejscu powinniśmy spojrzeć nie tyle na nasze akty, nie tyle na to, co my potrafimy dać, nie patrząc w zasobność naszego portfela czy w zasobność naszego intelektu, ale może najpierw powinniśmy właśnie przez pryzmat Ewangelii popatrzeć na tego, który jest miłosierdziem, bo wpatrując się w Niego, potrafimy odnaleźć swoją drogę, drogę miłosierdzia. I kiedy tak patrzę na dzisiejszą liturgię słowa, to tak jak to mówi takie przysłowie, Boh Trojcu lubit. Takie trzy rzeczy, które nam opowiadają o tym, który jest miłosierdziem. Bóg, który jest miłosierdziem, opowiada o sobie w dzisiejszej liturgii słowa. Pierwsze to jest właśnie to, że Bóg się daje. On się daje. Bezwarunkowo się daje. Ofiaruje siebie dla innych. Już poczynając od tej tajemnicy wcielenia, przez narodzenie, poprzez to wychodzenie do rodzącego się Kościoła, z tych wszystkich uczniów, których zbiera po drogach, poprzez to zstąpienie do piekieł przy śmierci. On się daje człowiekowi, chce być z człowiekiem, jak najbliżej się tylko da. Ten, który jest niepojęty, ten, który jest niewyobrażalny, zechciał być człowiekiem. Zechciał się dać człowiekowi tak daleko, jak to tylko jest możliwe. A u Pana Boga wiele rzeczy, które nam nie potrafimy sobie wyobrazić, u Niego dzieją się od tak, bo On tego chce. Bóg tego chce. Bóg chce się dać człowiekowi. I myślę, że kiedy myślimy o tym, w jaki sposób teraz przełożyć ten obraz Boga miłosierdzia, tego, który jest samym miłosierdziem, na, to naszą, na tę naszą posługę miłosierdzia, to może najpierw powinniśmy w sobie znaleźć właśnie to pragnienie bycia darem. I myślę, może początek jest właśnie w tym, że zapytamy samych siebie, czy myślimy o sobie jako o podarunku. Czy ja jestem podarunkiem? Najpierw na pewno dla tych, którzy są, jak to się mówi, w zasięgu ręki, do moich bliskich, tych najbliższych, ale też i przecież, szczególnie to ważne jest podkreślenia w tym roku, dla tej wspólnoty Kościoła, w której uczestniczę. I nie mam tu na myśli tylko jakiejś jednej wspólnoty w parafii, w której może biorę udział, ale też nie tylko tej wspólnoty parafialnej Kościoła, do którego uczęszczam na mszę, ale Kościoła jako wspólnoty, jako rodziny i swego rodzaju jako krwioobieg świata.
Czy my jesteśmy prezentem, czy postrzegamy siebie jako podarunek dla świata i czy dostarczamy ten podarunek rzeczywiście światu? Czy chcemy być dla świata? Bo miłosierdzie rozpoczyna się właśnie tutaj, kiedy mamy w sobie to pragnienie ofiarowania siebie światu. Chcemy dać siebie światu. Tu się zaczyna nasze miłosierdzie. Nie wtedy, kiedy nagle znajdujemy coś w kieszeni i teraz my to damy. To nie jest miłosierdzie. Miłosierdzie jest, kiedy my siebie dajemy. I wtedy zobaczymy, jeśli tak pomyślimy, zobaczymy, jakie są wielkie przestrzenie. I nie musimy być bogaci, nie musimy być jakoś wielce wyposażeni intelektualnie, żeby być miłosiernymi. Nie przywiązujemy się tylko do jednego jakiegoś materialnego elementu, który jeśli go nie mamy, to wyklucza nas w naszym myśleniu z tej posługi miłosierdzia, ale potrafimy być miłosierni niezależnie od tego naszego stanu posiadania dóbr duchowych czy materialnych. Kiedy patrzę na dzisiejszą Ewangelię, to zaraz widzę jakby przedłużenie tego pierwszego elementu. Bóg, który chce się dawać, posyła. Jak mnie posłał Ojciec, tak ja was posyłam. To nie jest tak, że w tej posłudze miłosierdzia mamy czekać. Czasami tak jest. Nie daję, no bo nikt mnie nie prosi. Niech mnie najpierw poprosi, to ja coś wykombinuję, ja coś dam. To też nie jest miłosierdzie. Miłosierdzie jest poszukiwaniem. W jaki sposób mogę ten prezent, jakim jestem, ten podarunek, jakim jestem, podarunek, jakim Pan Bóg mnie uczynił, jak mogę dostarczyć go, dać, ofiarować, przenieść. Miłosierdzie jest czymś dynamicznym, zmieniającym się, tak jak zmieniają się warunki naszego życia. I tu znowu nie mówmy, że nie możemy nic zrobić, skoro ta przestrzeń, którą Pan Bóg daje nam, w której żyjemy, jest dynamiczna, ona się cały czas zmienia. Nie możemy dać tego, oczywiście tego nie mogę dać, ale przecież mogę z czymś innym, zupełnie innym. Może o tym nawet nie myślałem do tego momentu, ale mogę pójść zupełnie z czymś innym. Potrafię patrzeć na siebie nieszablonowo, że to nie jest tylko, dajmy na to, użyję tego sformułowania, które pewnie wszyscy kojarzą, dziesięcina. To nie jest tak, że my mamy szablonowe myślenie o miłosierdziu i teraz możemy być miłosiernymi zawsze i tak. A jak ktoś nie ma? A jak ktoś jest powalony chorobą, na łożu boleści, sparaliżowany?
Czy my go wykluczamy z tej posługi miłosierdzia? Nie, Pan Bóg go nie wyklucza z tej posługi miłosierdzia. On jest dalej prezentem dla świata. Może jest właśnie takim prezentem, że to świadomie może za ten świat się modlić. Tylko i wyłącznie teraz taki przykład rzucam, ale może być tą posługą miłosierdzia, kiedy jest poniekąd takim ołtarzem miłosierdzia, który gromadzi wokół siebie innych, żeby oni mogli pełnić tą posługę miłosierdzia. Jest taką, no pozwolę sobie na to słowo, prowokacją dla innych, żeby pozwolili sobie na niestandardowe myślenie oni, niekoniecznie ja. Ale to też jest wejście w tę posługę miłosierdzia takiego dynamicznego, żeby myśleć o tym niestandardowo. I trzecia rzecz, o której pomyślałem, czytając dzisiejszą Ewangelię, ale nie tylko Ewangelię, bo również te pozostałe lektury o tym mówią, to jest pojednanie. Przy czym nie mam na myśli tutaj tylko i wyłącznie tego pojednania w znaczeniu przebaczenia, że oto Bóg w osobie Jezusa Chrystusa w jakiś sposób wybacza teraz tę niewiarę Tomaszowi. To jest taki najbardziej wyrazisty obraz dzisiejszej Ewangelii. To nie o to chodzi tylko, żebyśmy myśleli o miłosierdziu i o naszej posłudze miłosierdzia, że oto będziemy korzystali z sakramentu pokuty i pojednania. Na pewno, niewątpliwie jest to fundament, bo nie można być takim podarunkiem pojednania dla świata, jeśli samemu żyje się w konflikcie ze samym sobą, z, z rodziną. Trudno jest oczekiwać od kogoś, kto jest kłótliwy, że on to będzie wprowadzał zgodę. I nie chodzi też o to, żebyśmy na tę posługę miłosierdzia patrzyli właśnie przez ten pryzmat tylko i wyłącznie liturgiczny albo sakralny. Ale zobaczmy również od tej strony, którą pokazują nam dzisiaj dzieje apostolskie. Oni gromadzili się, potrafili znaleźć coś wspólnego. Chcieli być razem ze sobą. To też jest działanie na rzecz pojednania, na rzecz jedności. I może dzisiaj wybory mamy, może dzisiaj jest ten moment, abyśmy się zastanowili nad tym, czy my jesteśmy takim prezentem na rzecz pojednania, czy, co robimy? To też będzie posługa miłosierdzia. Chociaż może nie nazwiemy jej wprost w ten sposób, ale to też będzie posługa miłosierdzia. Właśnie te wszelkie nasze starania na rzecz pojednania, zgody, odbudowywania tej jedności. Możemy się pięknie różnić, jak to powiedział jeden z klasyków. Pięknie różnić. Czy my właśnie w ten sposób potrafimy myśleć? Nie szablonowo. Być podarunkiem, podarunkiem, który się daje.
i który jest wykorzystany albo prowokuje nawet, albo zaprasza innych, albo buduje to pojednanie. Taka droga, którą możemy na podstawie dzisiejszej Ewangelii odnaleźć, ale też zaaplikować ją do siebie. Bóg taki jest. Tak jak mówi o sobie w dzisiejszej Ewangelii. Jest tym, który się daje, jest podarunkiem. Bóg jest tym, który wychodzi. Nie czeka, aż my do Niego przyjdziemy, aż przyjdziemy i poprosimy: Panie Boże, przebacz mi. On jest tym przebaczeniem. On jest tym, który gromadzi nas w jedno, we wspólnotę. Już samo to słowo, eklezja, znaczy zwołanie. On nas zwołuje w jedną rodzinę. Bądźmy takim, tak jak tu wcześniej powiedziałem, takim krwioobiegiem. Czyli docierajmy wszędzie tam, gdzie może jeszcze Kościół w postaci innych osób nie dotarł. Tam, gdzie tylko my, jako rodzina Kościoła, docieramy. Bądźmy tam właśnie z tą posługą miłosierdzia, ukazywania Boga jako tego, który nam się objawił, którym zachwyciliśmy się, ale którego też chcemy, którym też chcemy obdarzyć innych. Amen.